Cześć wam wszystkim, ja jestem Jurasz Joker, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj sobie zagramy znowu w Robloxa, tylko tym razem będziemy właśnie grać w Don't Press the Button. Zaraz wam pokażę, na czym to polega. Ogólnie to polega na tym w Robloxie, że mamy tutaj pewien przycisk i będziemy musieli w to klikać i będą działy się różne rzeczy. I to właśnie wygląda na obrazku. Hmm, się się loguje. Dobra, więc właśnie tutaj gramy. Ej, że lewituje. Dobra. Więc, więc, możemy, więc, więc będziemy grać tutaj. Tutaj są jakieś niebieskie, żółte, czerwone. Co to jest? Skąd co on wali tutaj? Jakiś drewniany płotek. Ej, jak chcę tutaj spać? Ej, co tu mam? O, dobra. Właśnie to polega na tym, że tutaj kiedy wciśniemy tutaj to, to coś się stanie. Na przykład tutaj... To akurat tego nie, nie widziałem. Tutaj jest jakiś labirynt. Tutaj właśnie chyba musimy go opuścić. Dobra, idziemy tutaj za, za tym typem. Mm. Wow, diament! Ja te, ej, no zabrał mi diament. Akurat diamenty to są e, rodzaje wa walut chyba w tej grze. Co to jest? Padający typek?
Now that's a victory royale.
Tylko tyle? Serio? Dobra, sklikam. Guzik, co się tym razem stanie. Ej, co to? What? O, dobrze. Jest jakiś... No. O, co to jest? Co to robi właściwie? Guzik. O! Co, nie wiem czy... Chyba go zneutralizowałem, czy coś. O! Schowałem się! O! Przeniknąłem przez ścianę! Super! Ale fajnie. Dobra. Haha! No, załatwiłem cię. Chyba na, na tym polega, żeby tutaj kogoś załatwić. Dobra. Dobra, nie wiem, czy właśnie trzeba było kogoś załatwić, ale okej. Widzicie, tutaj różne, dzieją się różne rzeczy. I chyba to tutaj trzeba tutaj wleźć, bo tutaj, jak widzicie, lawa się zbli... Nie! Nie, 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 nie! Jestem bardzo słaby w parkurach, to już chyba wiecie z, z innych filmów na moim kanale. Że jakoś nie... Nie jestem... Nie. Że jakoś nie jestem zbyt dobry w par parkurach.
Zresztą to już właśnie mówiłem w właśnie odcinkach z mapy. Właśnie dajcie znać, czy chcecie, chcecie tutaj, żebym nagrywał mapy. Akurat właśnie tym razem, kiedy będę coś nagrywać z map, Minecraft mapy, to właśnie sobie wybrałem i inną mapę niż tą, na którą grałem. Mam nadzieję, że wam ta wam się spodoba, ale nie tym razem. Yy, dobra, o, tu mam jakiś laser. Tutaj właśnie tutaj dzieją się różne rzeczy. Dobra, chyba musimy, yy, musimy tutaj właśnie tak, żeby nie dotknąć tego lasera. What? Ja, ja, nie, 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 nie. O, uniknąłem tego lasera. Nie, nie. Dobra, chyba to jest najlepsze, by stać w miejscu. To jest chyba najlepsza opcja. Mm, ale fajny ma na ramieniu byczka. Zobaczcie. Okej, dobrze. Więc, o, pieniążki zbieram. O, gdzie ja jestem? To jest... Chyba trzeba kogoś tym rzucać. E, gościu, odblokuj się. E, czy wiecie w ogóle, o co tu chodzi? Bo jakoś się nie do końca. Wydzierają się na całą okolicę. Ja cię, ale go wywaliło. Chyba o to chyba chodzi, żeby ich zepchnąć. A. Ej. Co, co, co tutaj robię? What? Co to jest? Chyba to jakiś nau- nauczyciel dziwny. Czy ja któremu to nauczycielu? Chyba on ma tutaj jakiś zielony sweter. Chyba, chyba, on chyba nazywa się Baldi, z tego co pamiętam. Ale on bije tutaj na, swoją jakąś pałką. Ja w ogóle nie znam tej, tej postaci. Wiem, jak się nazywa, ale nie znam, kim właściwie jest. O, wybuchnął. Dobra, klikamy w guzik i co się tym razem stanie? Ło, jaki wir, kurde! O matko boska! Uciekam przed tym wirem. Szybko wstawaj. O matko boska, muś, nie, nie, tutaj, nie dam się tutaj zawirować znowu. Ło! Matko boska. Nie! Matko boska, nie! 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 Lewitują moje kawałki w powietrzu. No, dobrze. I co teraz się stanie? To właśnie... Mm, no co się stanie? O, piłka nożna! Dobrze. Wbijamy gole. Czy, ej, nie, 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 nie spadnij, nie spadnij, nie spadnij, nie spadnij. Dobra, e, dobra, jedziemy, piłka. Jedziemy, jedziemy. No, jedziemy. O, tak. Tak, nie, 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 nie. No kurde, ja nie potrafię odbijać tej piłki.
Dobra. Ej, co on ma jakiś pat patyczek taki? O, ale wariuje. Skoro to jest trudne. Pieniędzy tutaj, jakieś pieniądze. Ej, czy mogę to zbierać? Czy jest w ogóle możliwe, żebym to zbierał? O, diamenty tutaj są, zbieram, ja? O, ej, co to się dzieje? Na czym to polega? Ej! Już od razu zginąłem? Co jest? Hmm? No dobra. Jak tam, koledzy? Się się wy wybijają tutaj. On rzuca pieniędzmi, ile jest bogaty tutaj ten typ. Hmm? Ile on ma pieniędzy? Ten z workiem. O! Dobra, co teraz się stanie? Co to jest? Co to jest? Dobra, chyba trzeba się ustawić, chyba będzie nam robić zdjęcie.
Mmm, cheeseburger.
I jak tak wyglądamy? O, ja jestem tutaj, popatrzcie tutaj, ja jestem tutaj, tylko ten mi zasłania tutaj patyczkiem swoim, co to właściwie jest. To chyba to jest patyczek drewniany. O nie, znowu to. Ho! No co? Co jest? Jest od razu zginąłem? Co to ma być? To takie rzeczy się nie bawię. Dobra. Jak będzie już dosłownie obok mnie, to ja będę skakać. Spoko. Spoko, będę tak robić.
Mm,
Co on wyprawia tutaj z tym burgerem? A. Dobra. Ło! Ale jestem szybki. Jestem flash szybki. Ale jestem kurde szybki. Ło. Ja nie mogę zebrać tych rzeczy, które się pojawiają. Ej. Co ja? Czego nie mogę tego zebrać? O, zebrałem diamenta, dobrze. Dobra. Okej, dobrze. Tutaj... Wow, nie, ten znowu ten labirynt. To jest właśnie taki dziwny labirynt, który właśnie, jeśli go się nie przejdzie, to właśnie tutaj się ginie. Dobra. Więc idziemy przez ten labirynt. Nie, to jest ślepy zaułek, nie. Wracaj się, wracać się. Musimy znaleźć wyjście w ciągu pięćdziesięciu sekund.
Mhm. Prowadźcie, prowadźcie. Dobra, jedziemy tutaj. Chodźcie. trzydzieści osiem sekund, szybko. Znajduj te przejście. Znajduj te przejście. Znajduj. Nie, znowu to, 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 to się nie. Wracamy się tutaj. Mi tutaj już dajesz pieniądze, to my chcemy stąd się wydostać. Tutaj pieniądze dajesz. Dobra. Chodźcie tędy. No nie, chyba już nie zdążymy. Nie, to jest, ten element jest nie do, nie do przejścia. Dobra, dobra. Chyba to jest nie jesteśmy. Ale co to jest? Jakiś czerwony guzik? Ej, co, co, co to jest? A, trzeba to ugasić, okej, okej. No. Co to ma, miało być? Jeszcze umarliśmy. Dobra, ale z nas zwierzę się zrobiło. O, znowu jesteśmy flaszami. Ale... Ale jesteśmy tak szybcy, robią taką samą prędkość. O, zebrałem diament. E, o, zebrałem pieniążek spod nosa. O, diament. Jest, mam diamenta. E, nie, nie, nie pieniążek, to miał być mój. Dobra. Znowu tak, znowu to? E, gdzie to jest to? Gdzie jest to? Ej, gaśnica, bierz gaśnicę szybko. Zanim to się wszystko, wszyscy to tutaj się... No, chodź, chodź. Rozpal to. Czy zgaś to. No, dawaj, dawaj, dajesz. Szybko, bo zgi... Dobra, klikam guziczek i co teraz się stanie? E? What? Nie, nie, znowu umarłem, na serio. Co, co to ma być? Co to ma być? Co to ma być? Dobra, to się pykało jakimiś kulkami. Siema. Co, to się zmieniamy. O, chodź.
Wow. Kto wygrał? Ktoś siedzi na, na tym guziku. Klikam go, zobaczymy, co się stanie. O. Co to jest? Dobra, ja tutaj dostarczam pizzę do różowego domku.
Pizza! Pizza!
O, ja właśnie dostałem pieniądze, w końcu nie umarłem. Super.
Pizza!
Pizza!
Mm,
No, on sprosta tylko. Dobra, ja to klikam następny przycisk. Następny przycisk będzie mój. O, kliknąłem. No, dawaj. No, klik, chyba kliknąłem, chyba kliknąłem. No i co się dzieje? Ej, co się stało? Dlaczego, co nie, jakoś nie, nie rozumiem, dlaczego to ja umarłem. Po prostu co to miało być? Co to miało być? Czego miało być, że od razu umarłem? Że umarłem od razu. Dobra. Co się dzieje? Klikamy przycisk. To jest. Dobra. Dobra. Co się... A, czerwony mieliśmy wybrać, kurde. Znasz co... Nie. Szkoda. Szkoda gadać. Co to jest? Grałeś bit?
Now that's a victory royale.
No, wszelki wypadek się odsunę. A, to jednak się nic się nie stało, tylko tylko spadł z nieba. Ła! Uciekamy od tego. Ja uciekam od tego, ja uciekam na samą krawędź. Nie chcę nawet mieć tą bomby. Nie chcę mieć tej bomby. Zaczynam sześć, pięć. A, wywalili ją. No, great job. Hm. Dobra. Dobra. Co wybrałeś teraz? O nie! Musimy się wspiąć na, na to, zanim ty dotrze tsunami. Dobra. No, dawajesz tutaj, ty. No, co jest? No, ja się lewituję tutaj, no. Ła! Matko Boska, nie! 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 Dlaczego zawsze muszę ginąć w takich parkurach? No nie. Dobra, dobra. Ale jestem sobie w parkurach. No, znowu ty. Dobra, ja wygrałem.
Now that's a victory royale.
Mm. Dobra. Co tym razem będzie? O, znowu jakiś labirynt. sto dwadzieścia sekund, żeby się dostać z tego labiryntu. Nie, znowu to. Dobra, wszyscy pakujemy się tutaj. Dobra, idźmy. O nie, znowu tutaj jest. Dobra, prowadź mnie, prowadź mnie w tych ciemnościach, korytarzach. Jedziemy.
Nie, znowu to jest. Wracamy się. Powrót, powrót, powrót. Się zgubiłem w tym labiryncie. Dobra, teraz idziemy za, za tobą. Nie, a jednak nie jest, jest przejście. Okej, myślałem, że już znowu, znowu nas źle prowadzisz. A. To jest wyjście z tego labiryntu? Nie, znowu to jest złe przejście z tego labiryntu. To nie uda się tych labiryntów przejść po prostu. To nie znam wyjścia z tych labiryntów. Gdzie wy jesteście? No, musisz się wracać. To, to nie jest złe, to jest złe przejście. Dobra, musi, musimy tutaj się e ewakuować. A znaczy chyba już nie, bo, bo i tak wszyscy chyba spadniemy. Dobra, idziemy tędy. E, idźcie za mną. Ja tutaj chyba... Nie, no znowu tutaj to jest złe przejście. Ja to się pogubiłem w tym labiryncie. Dobra, ja idę chyba tędy. A. No ta, e, tam już zginie. Dobra, poczekam, aż zginie. To się nie da z tego labiryntu wyjść. Ła, matko boska. No. O, spadliśmy na samo dno. E. Jakiś stolik jest tutaj. No. Surprise. Niespodzianka. What? Co to jest? Ja... Co jest? E, nie, nie wiem, nie wiem, co to się stało. O, też meteoryty. Dobra. Tutaj chyba nic nie będzie spadać. Dobra, chyba najlepszy, najlepszy sposób jest stanie w miejscu. To chyba jest najlepsza opcja. No chyba, że spadnie tutaj jakiś na mnie hamulec. W tym miejscu nawet nic na mnie nie spada. Zobaczcie, to wszędzie gdzie spada, tylko nie na mnie. What? Matko boska, chyba jakoś się przeliczyłam z tym. Bo ten hamulec mnie usłyszał i właśnie spadł w moją stronę. Dobra, przeżyłem! Nareszcie przeżyłem! To ja jestem teraz takim typem, który nie przeżył. Ja się będzie nie ruszać, okej! Okej, już wszystko jasne. A, okej. Okay. Ale jestem angielski. Nie umiałem, dobra. Ja tutaj... Odejdź ode mnie! Odejdź ode mnie! Odejdź ode mnie! Odejdź, rzeczy!
Dobra, odejdź ode mnie, odejdź ode mnie. No? A myślę, że już będziemy musieli wy, wy, wyjąć miecze. Okej, dobrze. Bo tam było, że... Boom! Sobie coś się boom. Dobra, ja tutaj... Yy, tutaj się na krawędzi schowam. Na krawędzi się schowam. Bo chyba nie powinno mi tutaj dosięgnąć. Ej, co to miało być? Ciężko zawsze ginę. Niezależnie od tego. Słuchaj, jak umarłem w taki sposób, że mnie kręgosłup wykrę... What? Co to jest? Gdzie? What? Ja... Aaaa! Dobra, dobra. Ła, ła, mam cię, mam cię, haha. A, czy wygrałem? Wygrałem? Przypadkiem? A, wygrałem tym razem, super, ja w końcu wygrałem. W końcu wygrałem, nareszcie. Co się stanie? O, znowu będzie zdjęcie, znowu będzie zdjęcie, dobrze. To ustawmy się do zdjęcia. Ej, dobrze. Zdjęcie, pykaj mi zdjęcie. O, ja tutaj jestem znowu. O, to jest właśnie z tą czapką oraz z tym. Co to właściwie jest? Jakiś kręciołek? Ej, co to jest? Znowu jakieś... No ej, znowu mi tutaj przesunąłeś, gościu. Oj, ty gościu. Matko boska, ja tutaj próbuję tutaj przejść. Okej, dobrze. Ej, dlaczego to mi coś za, pod nóg spadło, no? Ja już prawie udało mi się. Tort znowu. Chamstwo. Dobra, dajesz. O, znowu jakieś tutaj są... To tutaj jest jakieś wejście?
I kto wygrał? Trzeba było zamalować kolorami tutaj, tutaj właśnie te. Mhm. Co się stanie? Co to? No znowu te dmuchawki, dobrze. Dlaczego znowu ja tak przegrałem? No to nie moja wina, że tutaj jest te dmuchawki. Każdy mnie atakuje. To co to ma być? Hmm. Dobrze, stąd wejść do tego kartonowego pudła. No nie to jest kartonowe, tylko to jest szklane pudło. O, tutaj. Skacze tutaj. O, o, o. Ło! O nie, znowu to. Nienawidzę tego. O! No ej, no co znowu, no? O, Jezus. Nienawidzę tego lasera. Nienawidzę go normalnie. A, okej. Jestem na trzecim miejscu, które ma najwięcej pieniędzy. Więc pierwszym jest jakiś Jasilami. Lam dwanaście, a drugie miejsce jest Romato. Jakiś... Tak go chyba dobrze mówię, tak Romatop. Niektórzy mają pomysły na nazwy. Ej, gdzie ja jestem? Dobra. A, czy to... A to na tamtym polega, to mi to dobra. Gościu, otknij się z tego szoku. O, tak! Krzesłem go, przecież nie stolikiem go rzucić. Co, rzut fan, ale dlaczego tylko się nie, prze, nie przewróciłeś? To jest jakieś nie fair. Nie fair gra. Ej, co jest? Okej, dobrze. Sklikamy znowu guzik, co tam się stanie? O nie, ja to ja, ja nie wchodzę do tego domku. A nie, widzicie, to, to była zmyłka, żeby tutaj... Wszyscy wchodzili do tego domku, ale to nie takie, nie ze mną takie numery, nie ze mną takie numery. Dobra, jedziemy. O nie, to jest... Nie, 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 a tym razem się nie dam. Nie, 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 to jest też była zmyłka. Tak, spadają wszyscy.
Jeszcze tam spadają. Nie, tym razem się nie dam tak łatwo za załatwić. Właśnie, tak. Gdybym tam wpadł, to to by się zabił. Po prostu. Nie, spadłem tym razem. Kurde, to jest tak wciągające, że nie mogę nic mówić. To jest takie wciągające. Teraz nie, nie wygrałem. Właśnie jest tylko jeden zawodnik, dobrze. Eee, dobra, wciskam, wciskam. Byłem pierwszy. I co to się dzieje? Eee, czy jakiś dynamit ma? Ej, co to miało być? Z- zaciemnienie? Znowu to samo? No, to. Nic nikogo nie widzę. No, to jest jakieś dziwne, dobra. Dwa razy to samo. Dobra. Yy, czyk. Czyk. Dobra, nie. Dobra, czyk. Ha, ha, ha. Zniszczony. Ha, ha. Dobra, czyk. Ha, ha. No ma. Nie ze mną takie numery, nie ma. O, sa, ha, ha. Ale go załatwiłem, patrzcie. Padnie, tutaj jestem, ich rozpekuję wszystkich. No, haha, nie dało ze mną takie nie ma. E, no, dwa stawiam. O, dziesięć złotych dostaję. Super. To tyle? Teraz klikam kolejny przycisk. Dobra, o, ale jestem szybki jak flash. O, ale to ja znowu... No ja to uwielbiam, te, te jak, jak flash. Biegać. O, ale to ja skaczę, o. I believe butterfly. Ej. Ej, co? Ej, mam diamenta, dobra. Z, ja chciałem zabrać te pieniążek. Hmm? Co się dzieje? Znowu co? Na serio znowu to? Dobra. Podchodzę, podchodzę po desce. Dobra. No nie, ja to byłem, nie, ale kurde, tutaj to jest tak oszukująca gra tutaj to jest. To jest oszukująca gra. O, matko boska.
Tsunami mnie zalało. Dobrze, właśnie chyba na tym teraz skończymy ten dzisiejszy odcinek, właśnie na tym akcentem, że mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się zostawcie kciuka w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, aby nie przegapić żadnych kolejnych odcinków. Oraz trzymajcie się. Pa.